Witamy serdecznie. Dzisiaj przedstawimy stosunkowo nową produkcję, przynajmniej nową na Steamie. Nazywa się DIZZEL. To jest, jak twórcy reklamują, podobno to jest hardcore action shooter,
No brzmi jak silnik.
badass ogólnie i tak dalej. Natomiast w praktyce jak to wychodzi, to zaraz pokażemy.
Też trzeba dodać, że na filmiku wygląda to całkiem ciekawie, nie?
Tak, to od razu trzeba przyznać, że goście, którzy im robili postprodukcję trailerów i screenshotów i tak dalej, odwalili kawał dobrej roboty.
Efekty są niezłe.
Niestety gra nie prezentuje się wcale, a wcale tak jak na tych filmikach czy screenach, ale to zaraz zobaczycie. Pierwsza rzecz, która jest nieprzyjemna dla nas, czyli graczy z Polski, wszystkie serwery są w Stanach i niestety to widać. W grze bywają lagi, bywają problemy z detekcją trafienia, no ale póki co nic się na to nie poradzi. Czy szkoda, że nie ma serwerów europejskich, czy jest faktycznie czego żałować, zobaczymy zaraz. Weźmiemy sobie East, bo to chyba będzie najbliżej mimo wszystko.
West Coast, stary, West Coast.
Tak, to co od razu nam się też rzuca w oczy, to jest to, że to lobby całej, ta taka jakby warstwa z menu wszelkiego rodzaju i tego typu rzeczami jest w oknie, nie wiedzieć czemu, nie można zmienić rozdzielczości. Można co prawda ustawić opcję tutaj, można sobie zmienić rozdziałkę.
To słabe. Strike Presentation zmień, zobacz. Blooded Gods, a co tam jest dalej?
No nic bardziej krwawego.
Co to jest Spark?
No iskierki. Jak w Tekkenie zamiast krwi ci lecą iskierki.
A, czyli to jest taki parental control trochę.
No tak, coś takiego. Mamy kilka opcji grafiki, ale w zasadzie wszystkie mamy chyba najlepsze, jakie się da, więc gra powinna dobrze wyglądać. Nie wiem, może jest coś bardziej, ale tego nie da się zaznaczyć.
Ale tam background texture. A tego nie ma jeszcze może po prostu.
Nie wiem, albo ty masz za słabego kompa.
Oj, tak.
No a w każdym razie nie sądzę, żeby to zmieniało na tyle wygląd, żeby ta gra jakoś się prezentowała diametralnie dużo lepiej. W każdym razie no, te opcje nie zmieniają tego, że to menu, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć na filmiku, chociaż w sumie jest format 4:3, więc pewnie będzie trzeba to jakoś przekonwertować, ale no, poruszając się po menu jesteśmy skazani na ten widok w oknie. To nie jest jakaś straszna rzecz, ale nie wiedzieć, nie wiem, no dla mnie to jest taki objaw takiego pewnego jakby niedbalstwa, no chociaż wiadomo, że nie jest to jakieś straszne.
Może to rozwiązanie tymczasowe. No.
No być może, no.
Zobaczymy.
Przejdźmy może do sklepiku, pokażemy, jak wygląda jakby tutaj ta warstwa taka, która jest ważna w tego typu shooterach online'owych, czyli kupowanie sprzętu, jakieś, nie wiem, rozwijanie postaci ewentualne i tak dalej. Mamy jakąś naszą rangę, która nam rośnie w miarę zdobywania doświadczenia podczas walki. Jak widzicie, niektóre z broni mają jakąś minimalną rangę.
To, na co warto zwrócić uwagę, to jest to, że każda kosztuje tyle samo.
O.
Także wydaje, ponieważ zaczynamy już z całkiem niezłą pulą tych, znaczy niezłą, no, z pulą tych punktów takich, za które możemy kupić każdą z tych broni, więc rozsądne wydaje się, jeżeli już podejmiecie to sadomasochistyczne wyzwanie i stwierdzicie, że będziecie grać w tą grę, no to wydaje się logicznym, żeby zostawić sobie tą kasę, podlewelować trochę i dopiero później kupić jedną z tych późniejszych broni, bo wydaje się, że mają one troszeczkę lepsze staty.
Nie.
Tutaj nie ma jakichś diametralnych różnic pomiędzy tymi brońmi. No dobra, chociaż 25 damage'u, a 33 damage'u to jest już pewna różnica. Chociaż z tą się szybciej poruszamy, ale nie wiem, na ile faktycznie w grze to ma znaczenie, to zresztą zaraz zobaczycie. Broni jest trochę, mają trzy kategorie. Rifles, czyli taka klasyka, tutaj jakby są do wora jednego wrzucone, to jest submachine guny i taki assault rifle klasyczny. Tutaj jest nawet jakaś broń z lunetką, chociaż nie wiem, nie kupiłem jej jeszcze, więc nie wiem, czy ta lunetka przekłada się faktycznie na taki zoom jak z lunetki.
No, mógłbyś się zakampić gdzieś wtedy i zdejmować po prostu headshotami.
No ale są też snajperki od tego.
Aha.
Są snajperki, nie ma ich za dużo, ale snajperki od Assault Rifle się różnią faktycznie, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Trafienie w główkę ze snajperki boli, chociaż z lagami takimi, jakie są, grając z Europy na amerykańskich serwerach.
Ale nie zabija.
Nie no, zabija, no, zabija.
Zabija, okej, nie, boli to wiesz.
No, nie jestem pewien, czy każdy headshot zabija, ale no zdarzało mi się kończyć życie w efektownej eksplozji mojej puszki mózgowej poprzez trafienie z takiej właśnie broni.
Czaszki.
Też jest ich kilka, widać, że dwie są od początku dostępne, dwie są zablokowane, także pewnie też jest lepiej poczekać na te zablokowane. No i widać tutaj też, że kosztują tyle samo.
To się pewnie zmieni.
Póki co tutaj widzicie napis, skrót taki perm, czyli permanent, jak mniemam. Bronie kupujemy na zawsze. Niestety nie wiedzieć czemu z innymi przedmiotami bywa różnie, to też zaraz pokażemy. Jest jeszcze trzecia kategoria shotguns, gdzie są trzy shotguny. Od razu powiem, wydawało mi się na początku, że w takiej grze, w tego typu, takiej dynamicznej strzelance shotguny będą bardzo dobre, ale niestety z mojej praktyki wynika, że jednak tak nie jest. Nawet mając shotguna w zwarciu, no, z przeciwnikiem, który ma assault rifle, raczej przegramy wymianę ognia. Być może to wynika z tego, że ja mam lagi, że gram z Europy i to wszystko nie działa tak płynnie, jak powinno. Być może nie wszystkie moje trafienia są rejestrowane przez serwer prawidłowo, ale z mojego doświadczenia póki co wynika, że te shotguny jednak no, nie za bardzo dają radę w porównaniu do szybkostrzelnych broni, którymi po prostu kosimy przeciwnika niezależnie od tego, czy jest blisko, czy daleko.
Ale to widzisz chyba także po innych, jak strzelają do ciebie z shotgunów, nie? Czy ile ci to zadaje, czy więcej niż...
Tak, ale mówię, no tutaj ciężko jest, nie chcę się tak wypowiadać kategorycznie, bo naprawdę tutaj w takiej grze lagi mogą mieć znaczenie. Także no, wydaje mi się, że te shotguny powinny dostać jakiegoś kopa, jeżeli mają zamiar dodatkowo dalej balansować tą grę, a powinni, to To te shotguny powinny mieć troszeczkę dopakowany damage, bo naprawdę nie trzeba długo strzelać przeciwnika z bliska z jakiegoś karabinu, żeby go powalić. Mamy melee weapons, czyli kolejna rzecz, nie wiem, tak, oni się tak też podniecają tym, że można mieć takie maczety, jakieś, wiesz, super, super, tak, super jakieś toporki i tak dalej.
Jakie noże piękne. Kukri to jest chyba, tak? To jest toporek? Jakiś bat toporek trochę.
Ustalmy coś, no to fajnie wygląda, ale w grze też jest to stosunkowo mało praktyczne. Dużo bardziej, jeżeli, nie wiem, zajdziecie kogoś od tyłu, dużo bardziej opłaca mu się puścić po prostu serię w głowę czy w plecy i też go powali, a nie będziecie ryzykować, że przeciwnik, nie wiem, się obróci i was zastrzeli serią.
No tak.
Także to znowu jest jakiś element taki, który został dodany, fajnie wygląda, ale niekoniecznie służy samej rozgrywce. Mamy granaty, trzy rodzaje. Tutaj zresztą, jak widzicie, już można kupić tylko wersje czasowe. Z bronią do walki wręcz jest tak, że też jest permanentna. Mamy też trzy rodzaje skilli póki co. Też nie ma tu jakiejś specjalnej filozofii.
No jeden dzień, tak?
No na jeden dzień, ale można też kupić na więcej.
A, no.
Mamy zwiększenie obrony, zwiększenie damage'u i sprawienie, że strzały z rifla od razu zabijają przeciwnika.
Tarcza.
Nie ma tej jakby tego momentu, w którym można go wskrzesić. Nie wiem, nie wiem, kto by tego używał, bo to w zasadzie potem jeszcze powiem o tym wskrzeszaniu.
No to jest najlepsze chyba.
No i tutaj mamy taką kategorię, w której nic nie ma. Mamy też taką zakładkę charakter, gdzie możemy wybrać jedną z trzech postaci, zmienia się tylko główka. Póki co nie widać, żeby tu były jakieś zmienione staty. Od początku gry dostajemy tego pana Leona za darmo, permanentnie, więc nie wiem, po co zmieniać te główki.
Leon. No na Zakowa, oczywiście, że zmieniać.
Szczególnie, że nie można tego kupić na stałe, tylko co najwyżej na 30 dni za 6000.
A.
No to nie jest dobry deal. Uniformy, które już mają jakieś bonusy, no to są takie armory, można powiedzieć. Zaczynamy z jednym, ale wydaje mi się, że nie z permanentnym.
To inne ceny, zauważyłem, są.
Tak, natomiast no, uniformy są permanentne, także to nie jest, to jakby można usprawiedliwić wydatek i tutaj faktycznie one się różnią, niektóre są ewidentnie lepsze od innych i dlatego też są droższe. Mamy armory, czyli to, co zakładamy na uniform i tutaj już widać, że nie można kupić ich permanentnie, przynajmniej na razie. Też są lepsze, są gorsze, nie ma tu jakiejś specjalnej filozofii, po prostu mają określoną ilość tych punktów AP, czyli punktów pancerza i w zasadzie na tym się kończy cała filozofia, pomijając oczywiście jakieś estetyczne predyspozycje.
Czy sprzęt się niszczy?
No nie niszczy się, ale można go kupić tylko na określoną ilość czasu, tak?
No to rozumiem, okej, no nie trzeba go naprawiać, tak?
Jakby można powiedzieć, znaczy dodatkowo jeszcze naprawiać go nie trzeba, no to już by było w ogóle bez sensu.
<laughs>
No mamy headgear, który wydaje się, że jest tylko zmianą kosmetyczną. I znowu, kupowanie przedmiotu kosmetycznego na określony czas za tyle pieniędzy, co rzeczy, które dają faktyczny bonus do rozgrywki, wydaje się to nierozsądne, wydaje się to nieprzemyślane i wprowadzone tak na chybcika.
Ale fajne. Nie, ale ciekawe i różnorodne są te.
Znaczy, tak, trzeba przyznać, że jakby design tego wszystkiego jest całkiem fajny i gdyby za tym designem atrakcyjnym stała jakaś sensowna mechanika rozgrywki, to byłoby to całkiem, całkiem przyzwoita pozycja. Dobra, w zasadzie to wszystko, co można kupić w sklepie. Pokażę więc może panel inventory, jak wygląda. Mamy tutaj kilka presetów. Ja w tym momencie mam dwa, podejrzewam, że więcej się odblokowuje, przechodząc, znaczy zdobywając kolejne rangi.
Masz dopałkę do defensu, widzę.
Mam, tak, znaczy mam, to jest skill aktywny, jego się używa w trakcie gry, to nie jest tak, że to jest pasyw jakiś.
Aha.
Broń dostajemy jeden permanentny assault rifle, jeden shotgun permanentny, snajperki nie dostajemy żadnej. Dostajemy też na 2 dni taką broń troszeczkę lepszą niż ten nasz assault rifle. Shotguna mówię, spróbujcie sobie, nie wiem, jeżeli stwierdzicie, że ta broń jednak do czegoś się nadaje, to chętnie posłucham, ale wedle moich doświadczeń to naprawdę nie ma sensu w ogóle nawet robić podejścia do shotguna. Dostajemy też taki toporek, dostajemy granaty na tam 5 czy 6 dni. Tak jak mówiłem, jedna postać jest odblokowana permanentnie, więc nie widzę potrzeby poza kosmetyką odblokowania innych. No i ten uniform faktycznie jest też na 2 dni i armor też na 2 dni dostajemy. Ja to już wczoraj też troszeczkę pograłem, więc już to mi się kończy. No i to w zasadzie jest tyle. Jest jakaś zakładka klan. Można robić klany, jak wiadomo.
Nie chcesz do klanu?
Nie wiem, czy coś specjalnego za tym stoi. Nie sądzę, żeby tu była jakaś mechanika taka klanowa, no. Być może da się jakieś mecze urządzać klanowe, ale teraz pokażemy jakąś może taką rozgrywkę, jak to faktycznie wygląda i tutaj pewnie zrobimy cięcie i wrócimy do Was już podczas gry, bo gra będzie przechodziła po prostu do oddzielnego okna, pewnie nam się fraps wykrzaczy, także zaraz wracamy. I witamy po przerwie, jesteśmy w grze. Jak widać, grafika jest taka dosyć archaiczna, można powiedzieć, że jest to poziom mniej więcej, nie wiem, PlayStation 2. O, tutaj ktoś mnie zaciukał.
Ale o tyle, o ile do modeli postaci jakoś specjalnie chyba nie można się przyczepić, prawda? To do modeli tych to modele na planszy tych obiektów strasznie mało poligonów według mnie to.
Czy ja wiem, czy nie można? No to jest poziom, nie wiem. No dobra, może PlayStation 3.
O, tam coś dyndało się.
O, tam tak, <laughs> tam był przykład pięknego ragdola.
Właśnie miałeś chyba strasznie problem z tym ragdollem, nie? Że on tutaj...
No on wariuje, nie wiem, czy to przez te lagi, czy przez... O, tam ktoś kampi.
Może na serwerach amerykańskich troszeczkę inaczej się szmaciane laleczki zachowują.
Być może. Jak widać, jest tu mechanika tych osłon, chociaż jest ona zrobiona bardzo nieporadnie. Ta postać tak czasem się przykleja do tej osłony, czasem nie bardzo. Można niby tak strzelać za tej zasłony, ale no tyle jest to dobre, że jak stoimy za zasłoną i prawy wciśniemy, to tak szybko możemy wyglądać za tej zasłony, ale czy to jest jakieś specjalnie przydatne w grze?
Spray and pray.
No pewnie lepiej szybko wyglądać niż wolno. Spróbujemy coś tam zdziałać. Niewiele się udało. No, a ktoś nas tu powalił. Bardzo naturalnie upadliśmy na ziemię.
Jest to kolejna z tego typu gier. Może na szybko zrobiona po prostu, żeby wygenerować jakiś dochód, nie? Bo to...
Znaczy wiesz co, to nie jest jakaś typowa gra, no bo oni tu widać, że starali się jakby być troszeczkę oryginalni, no. To widać po tych wszystkich trailerach, że wiesz, że oni liczyli, że to będzie taki, wiesz, taki hardcore, wiesz, non-stop akcja i tak dalej, masz siekierę, możesz nawalać siekierą, tylko że to jest zupełnie nieprzemyślane od strony gameplayowej, no bo słabo się to po prostu sprawdza w praktyce, no.
No siekiery się dobrze sprzedają. Ach, żeś mu pokazał, kto tu panem jest.
No tak naprawdę, mówię, nie opłaca się używać tej siekiery, bo równie dobrze można kogoś zabić z karabinu, jest to dużo bardziej wydajne, no.
Taktyczne podejście. Nawet udało ci się podejść ich od tyłu, nie? Nie spotkaliście się w połowie mapy twarzą w twarz.
O, Rampage, zobacz jaki ładny.
To już... Co do Rampage jest? A twój Rampage?
Nie wiem, tak, chyba powyżej 4 chainki taki. Także tak jak mówię, no, można kucnąć i wtedy niby się przyklejam tak do tej zasłony, ale jak widzicie, raczej mało kto z tego korzysta tak naprawdę.
Tu skakać można?
To po prostu można skakać. Chyba za mną. Raczej polega to na tym, że po prostu wszyscy biegają jak oszaleli i strzelają do wszystkiego, co się rusza. Też dosyć trudno jest rozpoznać czasem naszych.
To ci, co nie strzelają do ciebie pewnie.
Tak, bo jak pewnie zauważyliście, albo jeszcze nie zwróciliście na to uwagi, nie ma tutaj żadnego wizualnego odróżnienia nas od, znaczy naszych od wrogów. Oprócz oczywiście tego, że nasi mają tak to zielone imię nad sobą, to wszystkie stroje, nie ma jakby jakichś wariantów kolorystycznych, które często są w tego typu grach, że na przykład, nie wiem, twoja drużyna ma jakieś, przypuśćmy u mnie te płomienie mogły być niebieskie, tak, a u przeciwników czerwone.
No tak.
Natomiast tutaj czegoś takiego nie ma i przyznam się szczerze, że mi się dosyć często to myli.
Czyli Friendly Fire istnieje? Jest problemem?
Friendly Fire można sobie włączyć, jak stworzysz pokój, ale nie wiem, kto by był na tyle szalony, żeby to zrobić.
No rozumiem.
No, jak widzicie, nie popisuję się tutaj żadną specjalną taktyką, a mimo to w zwarciu, załóżmy, tych dwóch gości po prostu załatwiłem. Widzicie, pojawia się takie F, jak oni padają, można wykonać taką egzekucję na nich.
O, egzekucję.
To jest coś, nie wiem, z czym twórcy chyba wiążą jakieś... Spróbuję się tu zaczaić za zasłoną i coś działać. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce wychodziło.
No dobra, no jeden padł, ja też. Ale te egzekucje, powiem szczerze, że no... Okej, wyglądają fajnie, tylko że znowu są bardzo mało praktyczne, jeżeli chodzi o gameplay. No, wystawiają nas na strzał, przeciwnik w zasadzie i tak umrze po bardzo krótkim czasie. To jest oczywiście czas, w którym jego kompanii mogą go wskrzesić, ale raczej mało kto to robi, bo jest na to mało czasu, jest to dosyć niebezpieczne. Spróbuję może go jakąś siekierą ciachnąć. O, proszę, i egzekucję nam się uda pokazać.
Ale żeś go pięknie.
No wygląda bardzo ładnie, ale no mówię, nie jest to jakieś...
No tekstury na ścianach wyglądają tragicznie. To jest dwie epoki wstecz. Co to był? Jakiś atak taki? Power slide.
Tak, on ma taki charge attack ma. Ale to mówię, no... Jest oczywiście też, mamy taki dodge roll, który się przydaje czasem. Jest nawet taki specjalny tryb, który polega na tym, że wszyscy walczą siekierami, to jest, znaczy bronią białą i to jest po prostu masakra.
Rzeź.
Tak, masakra i nie tylko chodzi o to, że to jest masakra, że wszyscy się masakrują, tylko to po prostu jest tragiczne przeżycie, jeżeli chodzi o <laughs> gameplay. Po prostu kupa ludzi się przemieszcza i spamuje te...
No widzę, że on lubi siedzieć w tym miejscu, ten jeden tutaj.
No to wszyscy lubią siedzieć w tym miejscu. No, spróbuję go tak za ściany. Nie wiem, czy tu ktoś się porusza, to jest ktoś wrogi mój. Tam ktoś jest. O, widać piękny ragdoll, poleciał w kosmos.
Gra jest darmowa, więc to ją może trochę ratować.
Tak, gra jest darmowa na Steamie, natomiast mówię, no nie powala. Ta rozgrywka nie kusi się o nic nowego. Jedyne, co oni chyba, nie wiem, co jest jakby takim wyrazistym jakimś elementem, który twórcy starali się tu przebić z tym elementem, no to jest taki, nie wiem, jakaś położony nacisk na jakąś taką niby hardkorowość, że wiesz, te siekiery, krew, coś w stylu, nie wiem, może nawiązania troszeczkę do Gears of War, że wiesz, że tu wszystko jest takie twarde, jak grasz tą grę, to wiesz, po godzinie masz jednodniowy zarost lekki jak Bogusław Linda i ogólnie jesteś super twardzielem.
Rozumiem. No dobre. Kończy się mapa chyba tam.
Natomiast praktyka niestety nie wychodzi najlepiej, no. Chyba nawet wygrywamy, może jeszcze kogoś zabiję. I wracamy po krótkiej przerwie. Osławiony melee match, tak, każdy ma broń jedną.
Tryb siekierowy, tak?
W tym momencie mamy oszałamiający pojedynek 2 na 2.
Czy to jest cała mapa, to jest ten dach?
Tak, tak.
Ale no słabe.
Ale zobacz, jaki w kosze.
No dobra, skocz może na ten samolocik, bo tak.
No, udało się. Ogólnie cała strategia polega na tym, że trzymamy się w kupie i wszystkich zarzynamy, machając na oślep tymi siekierami. Nie no, tak naprawdę jedyny jakby niuans, jaki może być tutaj tej mechaniki, to jest ten charge attack, który jest takim dashem krótkim. No i te uniki, że można go uniknąć i spróbować skontrować przeciwnika.
A ten jak się czai.
Oj, zrobiłem mu egzekucję. No tak mniej więcej to wygląda. No nie jest to jakieś porywające.
A pokaż, jak można ładnie spaść z tego wieżowca.
Nie można.
No nie żartuj.
No nie można, no nie można.
Co się stanie, jak się wespniesz po tej siatce?
To jest niesamowicie... W której siatce?
No.
Nic się nie stanie, nie, no co ty zwariowałeś? No, spaść z wieżowca? No dobra, można, no. <laughs>
Yeah, ale słabe. No ale można spaść z wieżowca, no to gwiazdkę u mnie ma w moich oczach.
No tak, gwiazdkowy jest to plus. To jest niesamowicie nudny tryb. <laughs> Nie, on trwa 10 minut chyba defaultowo, chociaż można ten czas jakoś zmieniać. Ale no... No widzicie, jak to wygląda.
No to nie przypomina to pojedynków na miecze świetlnych.
No nie jest to zbyt interesujące.
Czy jakieś inne nagrody się dostaje za ten tryb?
Nie sądzę. Znaczy nagrody, no to expa trochę się dostaje i jakieś tam supply points, no. Co jakiś czas, znaczy zbieramy jakby te oprócz licznika tego expa do levelu, mamy taki licznik supply, który jak się uzupełni nam do pełna, to dostajemy wtedy troszeczkę tych punktów takich, które za kasę służą. No to jeszcze nie wygląda tak tragicznie, ale jeżeli jest na przykład 10 na 10, tfu, nie no, 10 na 10 to nie ma nigdy, ale jeżeli gramy na przykład 4 na 4, no to już się zaczyna robić naprawdę niezły młyn. Haha.
Uciekł ci.
Nie wiem, czy mi uciekł, czy ja mu uciekłem, ale knockdown jest.
Czyli powiedzmy, że te finisze też są takie dosyć jednakowe, nie?
No to zależne od broni, tak?
Zawsze
Każda broń ma jakiś swój finish, no ale no umówmy się, one wyglądają fajnie, ale to nie jest coś, co starcza na całą grę, no, żeby wokół tego zbudować grę, bo naprawdę wydaje się, że po prostu jakby zabrakło zupełnie pomysłu na sam gameplay. Był stworzony jakiś taki zarys tego gameplayu, jakby sam pomysł klimatu, jaki ta gra ma sobą reprezentować, natomiast no, wykonanie praktyczne wyszło, no, lekko mówiąc, poniżej oczekiwań.
trąci myszką.
Znaczy myszką to nie trąci, bo to nie jest, wiesz, jakiś bardzo archaiczny, znaczy archaiczna jest grafika, może grafika trochę <laughs> trąci myszką, można tak powiedzieć. Natomiast no, nie chodzi o to, że to jest archaiczne, bo tak naprawdę świetna gra z taką grafiką by się spokojnie obroniła. Problem polega na tym, że no to jest nieciekawy gameplay, nieciekawy pomysł, brak jakichś fajnych pomysłów i co tu dużo mówić, no. Produkcja moim zdaniem jest chybiona. No. Można jej spróbować, bo jest za darmo.
No najważniejsza jej cecha.
Pewnie się będzie rozwijać i Życzę im jak najlepiej, natomiast powiem szczerze, że osobiście wątpię, żeby cokolwiek dobrego mogło na takiej bazie powstać. No. Oczywiście spróbujcie sobie sami, bo można, bo nic to nie kosztuje. Zachęcamy do tego jak najbardziej. Jesteśmy też otwarci na wasze komentarze. Nie wiem, być może uważacie, że zbyt surowo potraktowaliśmy tę produkcję. Także <laughs> jeżeli macie jakieś uwagi, to śmiało zapraszamy do komentarzy. Ale chyba jednak wydaje mi się, że żadna ukryta perełka się tutaj w tej produkcji nie uchowała. Także to chyba by było na tyle.
Tak, dziękujemy wam bardzo za uwagę.
I zapraszamy do naszych kolejnych recenzji.